Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Foxy PL i dzisiaj chciałbym powiedzieć o hejtach, tak. Bo wiem, że wiele osób jest hejtowanych w internecie, niektóre wypijają wybielacz, niektóre rozpuszczalnik ekstra i w ogóle. I chciałbym o tym powiedzieć, że lepiej się tym w ogóle nie przejmować, sam jestem hejtowany przez siedmiolatka, to się nie boję. Po prostu wystarczy mu odpisać, nie wiem, tak samo robiłem w szkole. Muszę się tylko przelogować na inne konto, zrobię pauzę, bo tam będzie mój mail. Dobra, jestem już na innym koncie. Wchodzimy sobie w subskrypcję. Jakby coś tu tylko... Potem widzicie, oni mi... Nie potem? Tylko widzicie, oni mi dają łapki w dół. A w ogóle nie obejrzą filmów. O, ktoś coś opublikował. Nie wiem, czy pod tym nie hejtował, ale raczej hejtował. O, pod tym nie hejtował. Patrzcie. Gówno. On jest zbanowany na moim głównym kanale. Pisze gówno, jeszcze zrobił błąd ortograficzny. Więc mogę powiedzieć, że on ma dysgrafię. Czegoś tak. Oliver Steńka. Gówno. Twojej starej. Więc problemy z ortografią. W ogóle jak chcesz kogoś hejtować i masz problemy z ortografią, no to nie radzę ci hejtować, no niestety. Patrzcie w ogóle, co on kręcił, chcę wam pokazać. Patrzcie intro. Według mnie 5 cwanych robi lepszy. Dobrze?
Siema, z tej strony Oliwia, dzisiaj nagrywam.
No i co tylko Minecraft, Minecraft. I co? Jak on może mi podskoczyć? On jest od miesiąca, ja jestem od 3, no. Pytam się was. Serio, takie dzieci mają mi dokuczać? To nie ma sensu <laughs> nawet.
Więc mogę wam też dzisiaj pokazać kilka fajnych kanałów. Jest to Boniacz, Foxy Coxy. Wiele osób go zna. On jest bardzo popularny. Mój kanał. Tak, daję sobie z drugiego kanału subskrypcję. Tak. Funny Foxy, bardzo go lubię. Funtime Bunny też polecam. Funtime Arts. Tego kanału nie, po prostu go tak sobie sunąłem. Golden Foxy'ego polecam. I Mało Claima. To są kanały, które bardzo polecam. I to na tyle w tym odcinku. Cześć.